Teraz na ekranie wyjściowy skład ekipy gospodarzy. Zdecydowali się zagrać odważniej i stawiają na formację jeden trzy cztery trzy.
Współczesny futbol polega na płynnym przechodzeniu z obrony do ataku i odwrotnie, a takie ustawienie świetnie się do takiego stylu gry nadaje, choć wymaga niespożytych sił od zawodników. W każdym razie w teorii gwarantuje im to przewagę nad rywalem w każdej części boiska, choć wszystko oczywiście zależy od wykonania.
Tak zagra w dzisiejszym meczu Inter Mediolan. Wszystko wskazuje na to, że zagrają w formacji jeden trzy pięć dwa, prawda?
Zgadza się, liczą najwidoczniej, że takie ustawienie pozwoli im dominować na całym placu gry. Przy takiej taktyce pomocnicy odgrywają kluczową rolę, zwłaszcza na skrzydłowych spoczywa duża odpowiedzialność, bo muszą zarówno cofać się do obrony, jak i dostarczać piłkę ze skrzydeł napastnikom.
Będzie zależeć od gry tego pana, Cristiano Ronaldo. W ostatnim czasie Portugalczyk jest na ustach wszystkich.
No, na razie jest jedną z największych gwiazd ligi w tym sezonie.
Bramka! Mamy gola już na starcie! Dobra to prognoza na resztę meczu. Na niego, ale ładnie się teraz zastawia z piłką. Może teraz, może wyrównają. No chyba wpadnie! Jak on tego nie strzelił?
No cóż, Tomku.
No i Inter coraz bliżej bramki rywala. Nicolo Barella. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Trzeba było się teraz wykazać, bo to uderzenie mogło mu sprawić pewne problemy.
Widać, że nie obija się na treningach. Pewne rzucenie się do boku i niebezpieczeństwo zażegnane.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Nie patyczkuje się. Starają się wymieniać piłkę, poszukać luki w defensywie. Mogą wyrównać. Gol! Remis! A więc wszystko zaczyna się od początku. To naprawdę świetna wiadomość dla samego widowiska.
Spójrzmy na...
Nie śpieszy się, chce groźnie zagrać. Sędzia ogłasza rzut karny po tej niefortunnej interwencji. Okazja do zmiany rezultatu. Od prowadzenia dzieli ich zaledwie jedenaście metrów. Żółta kartka, a do tego kara drużynowa. Karny. To może dać im prowadzenie. Obronił, ale piłka w grze. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Obrońcy powinni jednak wracać trochę żwawiej. Tak jest! Odzyskują prowadzenie!
Fleksem.
Sędzia używa gwizdka i wysyła piłkarzy na przerwę. Po pierwszej części
Nimi sypać na lewo i prawo, to obejrzymy wspaniałe widowisko.
Inter naciska. Akcja dobrze się zapowiada. Broni, ale piłka nadal w grze. Wciąż groźnie. Wow! To drugie jego trafienie dziś. Wyjątkowo dobrze układa mu się ten mecz. Brawo! No i Inter coraz bliżej bramki rywala. Dobre teraz wrzucenie z flanki. Gol! Ależ skuteczność prezentuje w tym meczu!
Hat-trick to zawsze wyjątkowe osiągnięcie.
Piłka trafia do Cristiano Ronaldo. Nie do wiary! Nie mają litości! Powiększają teraz przewagę do czterech goli.
Możemy teraz spojrzeć.
Kończy spotkanie. Trzy punkty Interu. Mają się z czego cieszyć.
No, dziś w tym spotkaniu ligowym zespół zaprezentował się naprawdę wyśmienicie. Wygrywają wysoko i w pełni.
W dzisiejszym meczu Inter Mediolan. Wydaje się, że zagrają w ustawieniu jeden trzy pięć dwa. Co to według ciebie oznacza, Jacku?
Prawdopodobnie chcą zdominować środek pola, zyskać tam przewagę liczebną, a jednocześnie zabezpieczyć bramkę. To bardzo uniwersalna taktyka, choć jeśli boczni pomocnicy nie przyłożą się do gry defensywnej, drużyna może mieć problemy po bokach obrony. To stamtąd mogą spodziewać się największego zagrożenia ze strony rywala.
Oto skład, na który zdecydował się trener gości. Widać, że zamierzają atakować, prawda?
Wszystko na to wskazuje, bo ustawienie jeden trzy cztery trzy nie bardzo nadaje się do tego, żeby stawiać zasieki przed własną bramką. Daje jednak możliwość osaczenia rywala na jego połowie, szybkiego podejścia do obrońców, a do tego pozwala atakować zarówno środkiem, jak i skrzydłami. W każdym razie możemy chyba spodziewać się falowych ataków i dużej intensywności w grze. Wszakże to jeszcze nawet nie połowa sezonu. Kto wie, czy w ciągu...
Stuprocentowa okazja! Blokuje uderzenie. Muniain, to musi być bramka. I teraz przyjezdny zespół prowadzi jeden do zera. Teraz presja teraz, mają piłkę. Przy piłce Cristiano Ronaldo. Gol dla Interu Mediolan, proszę Państwa. No, dopięli wreszcie swego Mediolańczycy.
Opłaciło się teraz zaatakować odważniej i spróbować.
Interweniuje i wybija piłkę. Dobry pressing, odebranie piłki pod polem karnym. Gol, proszę Państwa, cios za cios. Znowu prowadzą. Aktualny wynik to dwa do jednego. Koniec pierwszej połowy na San Siro. Muszą szybko wracać do obrony. Ronaldo, wymarzona okazja. Bramka! Brawo! Inter nie dał za wygraną. Dążył do wyrównania i teraz wreszcie dopiął swego.
Teraz na ekran
Powstrzymać kontrę. Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca.
jest powtórka. Możemy przy...
I strzela! Otóż to! Gol! Widać, jaką ma teraz satysfakcję, że już drugi raz trafia do bramki. Wrzutka piłki w szesnastkę. Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Nie ma! Odrobinę nad poprzeczką, a to był ładny, plasowany strzał. A zatem
pożałować.
przejmuje teraz piłkę ze spokojem po tym dośrodkowaniu. Uwaga, Lautaro będzie chyba strzelać. Tak jest! Dopina swego! Jest hat-trick!
Trudno się dziwić, że szaleje ze szczęścia.
Chowany. Ależ teraz broni. Wyda... I ostatni gwizdek. Inter wygrywa derby Mediolanu.
Ale teraz...
sto procent. Tak zagra w dzisiejszym meczu Inter Mediolan. Wszystko wskazuje na to, że zagrają w formacji jeden trzy pięć dwa, prawda?
Zgadza się, liczą najwidoczniej, że takie ustawienie pozwoli im dominować na całym placu gry. Przy takiej taktyce pomocnicy odgrywają kluczową rolę, zwłaszcza na skrzydłowych spoczywa duża odpowiedzialność, bo muszą zarówno cofać się do obrony, jak i dostarczać piłkę ze skrzydeł napastnikom.
Dziś oczy całego piłkarskiego świata zwrócone są w stronę tych dwóch ekip, które oglądamy na boisku. Jak mawiał klasyk, takie mecze się wygrywa, a niekoniecznie gra pięknie dla oka.
Tomku, finały mundiali bywają nudne, ale Ligi Mistrzów niemal nigdy. Co najmniej dwa starcia możemy po latach uznać za jedne z najwspanialszych w historii futbolu. Barceloński finał między Bayernem a Czerwonymi Diabłami z dwiema bramkami w doliczonym czasie i wielki comeback Liverpoolu w Stambule w meczu z Milanem. Mam nadzieję, że to starcie też trafi do annału.
Oto skład gości na to spotkanie. Zanosi się na to, że zagrają jeden cztery trzy trzy z klasycznymi skrzydłowymi, Jacku.
Czyli najpewniej postawią na wrzutki do środkowego napastnika, grę na obieg.
Okazja na prowadzenie. Tak jest, piłka w siatce. Mamy gola dla Interu.
Mediolańczycy teraz się cieszą, ale trzeba przyznać, Tomku, że bramka wisiała w powietrzu.
Ja obronę tym podaniem. Wychodzi na czystą pozycję. Tak jest. Inter ma kolejnego gola. Zaczynają uciekać rywalom. Budują tę akcję spokojnie, poszukają swojej szansy. Ależ teraz okazja! Gol! Tracą już tylko jedną bramkę. Wystarczy jedna składna akcja. Na minuta. Dobrze obroniony strzał. Koniec pierwszej połowy na San Siro, a my zapraszamy.
To spore szanse.
Uderza na bramkę! Gol dla Interu Mediolan, proszę Państwa. No, dopięli wreszcie swego Mediolańczycy.
Opłaciło się teraz zaatakować odważniej i spróbować.
Co teraz zrobi? Gol! Piłka w siatce! Trzy bramki przewagi. Ten mecz jest chyba rozstrzygnięty.
Totalnie sterowane. Jak napastnik jest w takiej formie, to bramka.
I jest gol, proszę Państwa! Znakomicie! Pewny strzał głową.
Forrest próbuje szczęścia. I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. W boisku, popatrzmy.